Witam wszystkich. W tym wideo chciałem pokazać ule. W sumie, no, jak maluję i tak dalej. Takimi farbami. Pszczoły będą tak gdzieś mm, nowe odkłady za półtorej miesiąca, coś w tym stylu. W czerwcu gdzieś. Mm, tutaj już jeden jest pomalowany na biało. One będą przekładane. Tutaj jest jeden raz pomalowany. Widać fajne słoje. Nie wiem, czy wy to widzicie. Dobra, nieważne. Tutaj jest dwa razy pomalowane. Tutaj będzie miodnia, a tu będzie takie, że będzie cały sezon. I tak wygląda ten ul. Dostałem tak jakby na urodziny, na moją osiemnastkę. Na moją osiemnastkę i tak wygląda. A tamten sobie tak jakby sam kupiłem. Tamten też był niepomalowany, taki był jak ten. Tutaj z daleka wam pokażę, jak to wygląda. O. Tutaj wszystko ładnie. W dobrej cenie. Tutaj denica higieniczna. Szufladki. Te ule są lepsze pod względem, że można je łatwo odkażać. W sensie w bardzo przyjaznych warunkach, czyli palnikiem gazowym. No i tyle. Od środka nie maluję. No to by było na tyle, tyle chciałem pokazać.